Jak kominiarz w swej codziennej żałobie wspiąłem się na szczyt tego miasta, by spojrzeć w spienioną rzekę pokoleń, które rodziła ta zielona niewiasta. Bliżej niż inni, bo przy samej jej piersi rytmu serca odgadłem zaklęcie, a ona przed dzieckiem nie mogła nic ukryć i mury obronne swe zniosła na jedno moje skinięcie. Pokazać chciała to, co ją wzrusza, wskazała na krągły jak zwycięstwo stadion. Syn z ojcem, jak jedna w ciele dusza, powiedzieli coś, co mężczyznom przychodzi niełatwo. A później wysłała wiatr ciepły do domu jaskółek pod sklepieniem ciszy, by dać natchnienie samotnym prorokom, przydając wolności ich nieziemskim krokom. Po tatuażach ich poznawała, gdy twarz przykryły cienie zmęczenia. Nie miała im za złe, że im nie wyszło, gdy grali na harfach nutami milczenia. W nocy przykrytą z koronki chmurami jej nagość podziwiać mogli za darmo. Tak właśnie kochała bezdomnych, śpiących z meldunkiem pod zgniłą latarnią. Jej źródło odnalazł raz wędrowny ślepiec, niechciwie, lecz pięknie gładząc jej łono. Na starym jak on sam wzgórzu zerwał zmysłowy pod palcami owoc. Szaty utkane miała z ludzkich ścieżek, wszystkie kąpały się w świeżej zieleni. Jeśli w niej znajdziesz jakieś szare miejsce, wypełnij je z serca kolorem nadziei.